Tak Prawo i Sprawiedliwość uwłaszcza się na publicznych pieniądzach, tak Prawo i Sprawiedliwość wydaje publiczne pieniądze, żeby tylko i wyłącznie budować tutaj własne wizerunki. Dla mnie to jest coś nie do przyjęcia. Ja sam napiszę dokument, ile taki baner tutaj kosztował, na jak długo został wykupiony i kto, przepraszam, i kto za niego zapłacił.